Social Proof, co to takiego i na czym polega? Zapraszam!
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure.
W obecnych czasach zakupy przez internet stały się czymś powszechnym. Taka forma zakupów pozwala nam między innymi na zaoszczędzenie sporej ilości czasu, a niekiedy nawet i pieniędzy. Robiąc zakupy online, omijamy też szereg niedogodności, z jakimi musimy się borykać podczas robienia zakupów w sklepie stacjonarnym, jak na przykład spore kolejki do przymierzalni lub kasy. Podczas zakupów przez internet możemy nie tylko dokonać ich w dogodnym dla nas miejscu oraz czasie, ale dzięki nim zyskujemy coś również bardzo cennego. A mianowicie możliwość przeanalizowania wcześniej danego zakupu, jak i dokonania małego researchu. Pewnie nie raz przed zakupem czegoś w internecie postanowiliście przeanalizować, jak i sprawdzić opinię na jego temat. Czy to w postaci gwiazdek, czy też komentarzy. Większość z nas liczy się ze zdaniem innych. Dlatego też widząc pozytywne opinie pod danym produktem, znacznie częściej decydujemy się na jego zakup. To właśnie jest Social Proof, czyli społeczny dowód słuszności. Dlaczego Social Proof jest tak ważny? Podczas zakupu w sklepie stacjonarnym zwykle mamy możliwość obejrzenia, dotknięcia, a nawet przymierzenia danego produktu. Podczas zakupu przez internet jedynie na czym możemy polegać, to opinie i oceny innych użytkowników. Dlatego są one tak bardzo ważne, ponieważ to dzięki nim budujemy zaufanie do naszego produktu, jak i marki. A zatem, jeżeli prowadzisz swój biznes w internecie, zadbaj o to, aby Twoi klienci pozostawili po sobie opinię. Po więcej informacji zapraszam na nasze kanały społecznościowe oraz stronę W W W.